Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, serdecznie w tym jakże pięknym dniu. Moi drodzy, co jest, co jest, co jest prostsze? Co jest prostsze, a co jest trudniejsze, czyli wymaga dodatkowej pracy i wysiłku? E, robienie normalnego filmu, tak na, e, i wstawianie na YouTube'a, czy robienie live'a, czyli streama? Co jest trudniejsze? Zastanówcie się. Bo z mojej strony to wygląda trochę inaczej. Z mojej strony to wygląda tak, że trudniejsze jest, moi drodzy, zrobić normalny film, ee, przemontować go. Co prawda mój montaż nie jest, e, nie jest wysokich lotów, ale, ale od czegoś trzeba zacząć. Ja tam myślę, że właśnie montowanie filmu i zrobienie filmu jest, jest trochę trudniejsze i wymaga większej pracy niż, niż zrobienie takiego live'a. Ponieważ, moi drodzy, kiedy robi się live'a, to tak naprawdę wszystko idzie spontanicznie, to jest raz. Dwa jest taka, moi drodzy, że dwa jest taka, moi drodzy, że jak, że jak e, nagrywa się film, to można go przemontować, tak? Niektóre, frag- niektóre fragmenty, jak dajmy na to, nie, nie, pod, nie pasują, to można wyciąć albo coś dodać i tak dalej. Ogólnie rzecz biorąc, zrobienie filmu, takiego normalnego, klasycznego filmu, zrobienie filmu, zmontowanie go i tak dalej, tak żeby był trochę ciekawszy, e, uważam, jest o wiele trudniejsze niż zrobienie takiego live'a, ponieważ jeśli masz koncepcję na to, o czym, będzie, o czym będziesz mówić na live, jaki temat będziesz poruszał na live'ie, to to wtedy idzie wszystko spontanicznie, tak? Idzie spontanicznie, tak, nie trzeba się stresować, tak, no <laughs> tak. E, I moi drodzy, no, no chyba, że, no chyba, że ktoś na czacie zacznie, e, zacznie używać niewłaściwych słów, ale to już jest temat na inny film. E, to, moi drodzy, e, tak, jest wszystko spontanicznie na live, czyli na tym, na tym streamie. Bo zrobienie normalnego filmu to już niestety wymaga trochę większego wysiłku. Dlaczego? Dlatego, że nie dość, że trzeba mieć pomysł, to jeszcze, jeszcze trzeba trochę, trochę, trochę dłużej nad tym popracować, bo to jest tak. E, trzeba oczywiście zmontować, nie wiem, dodać jakieś napisy. E, tak, dodać jakieś napisy, coś przyciąć, coś dodać, tak? Nie wiem, zrobić wstęp, tak? Coś takiego, nie? Oczywiście, jak, jak już chwilę temu wspomniałem, mój montaż jest takim raczej nie z najwyższych lotów, tak? Ale jako, że, jako, ale jako, że ja nie, ja nie jestem ekspertem w dziedzinie montażu, mimo tego, że cały czas się tego uczę, tak, to to mi osobiście efekt mnie zadowala. Mimo tego, że mój montaż nie jest wysokich lotów, ale fakt faktem jest taki, że zrobienie normalnego filmu, zmontowanie go tak, że, żeby był jakoś w miarę ciekawszy, ciekawy, jest trudniejsze, jest trudniejsze dla takiego klasycznego youtubera niż zrobienie takiego streama. E, mimo tego, że kiedyś zrobiłem film na temat tego, dlaczego został youtuberem, tutaj wam się wyświetla, e, to moi drodzy, ja sam osobiście za takowego się nie uważam, ponieważ uważam, że po, e, jakby to powiedzieć, e, e, wie, wielu ludzi na YouTubie, jak czasem oglądam YouTube'a, to twierdzi, że YouTuber zaczyna się od, nie wiem, od dziesięciu tysięcy subskrypcji wzwyż. Nie wiem, na jakiej oni skali to oceniają, ale uważam, ale ja osobiście uważam, że, że jestem takim, że jestem takim, takim małym twórcą, jeśli można mnie takiego na, takowego nazwać. Niemniej jednak, moi drodzy, łatwiejsze jest robienie streama i y, zrobienie streama na YouTubie, czy na Twitchu, czy tam czymkolwiek, niż zrobienie normalnego filmu. Zrobienie normalnego filmu wymaga trochę więcej, więcej czasu, większego wysiłku i trzeba ogólnie więcej pracy nad tym, y, ogólnie trzeba dłużej nad tym przysiąść. Żeby, dajmy na to, jeżeli oglądamy na przykład nasz film, tak, i coś tam, i, i jakiś fragment nam nie pasuje, to go wycinamy, tak, albo robimy film od nowa. To jest, moi drodzy, to jest, moi drodzy, tak różnie. To jest tak różnie. To ja się z wami żegnam, papa.